To program Kijek w Kosmosie i w tym odcinku kończymy nasz cykl, w ramach którego odwiedzamy różne placówki Europejskiej Agencji Kosmicznej. W tym odcinku pokażemy Państwu, jak kosmiczni kontrolerzy sterują statkami kosmicznymi w Darmstadt w specjalnym centrum. Ale ponadto porozmawiamy m.in. z doktorem Januszem Pętkowskim z MIT, który przeprowadził bardzo ciekawe badania na temat tego, że w kwasie siarkowym może powstawać życie. A na koniec nasz człowiek z NASA odpowie na Państwa pytania. To program Kijek w Kosmosie. Silniki się grzeją, więc startujemy. Europejskie Centrum Operacji Kosmicznych to w tym miejscu dzieje się magia, to w tym miejscu kontrolerzy sterują statkami kosmicznymi i to w tym miejscu kontrolerzy komunikują się z satelitami, ale także starają się dowiedzieć, czy środowisko orbity okołoziemskiej jest bezpieczne. My razem z kamerą mogliśmy odwiedzić to miejsce i porozmawiać z ludźmi, którzy tutaj pracują.
Nie ma tak dużej ilości okazji, aby móc sterować satelitą na orbicie. Uważam, że to jest unikalna możliwość, w czasie której mogłem zaznajomić się z działaniem satelity od podszewki.
The life is not threatened, but our infrastructure is. And all this infrastructure is sensitive to space weather that can damage the satellites in space.
The whole debris population is of course huge. There's millions of pieces larger than 1 centimeter, but we cannot see all of these pieces.
Okay, status check of your system, please.
To chwila grozy dla tych ludzi.
A maneuver with an execution time of 0837.
Kosmiczni kontrolerzy stracili właśnie kontakt z jednym ze swoich satelitów.
Now the stations, please.
Centrum postawione w stan najwyższej gotowości. Mają niewiele czasu.
Flight dynamics, OD. How long will it take you to recalculate?
1343.
Copy that. And the external power supplies?
So ready for operation.
Copy, thank you.
Wszystko kończy się sukcesem, jednak to były tylko ćwiczenia. Pracownicy Europejskiego Centrum Operacji Kosmicznych chcą być przygotowani na każdą ewentualność. Gdy Europejska Agencja Kosmiczna wysyła satelitę w kosmos, kontrolerzy w tym miejscu upewniają się, czy maszyna podąża wcześniej wytyczoną ścieżką. Grupa 80 ekspertów prowadzi dokładne obliczenia. To oni decydują, o której ma wystartować rakieta i na jaką orbitę wynieść statek kosmiczny, żeby okrążał Ziemię albo poleciał w kierunku innego ciała niebieskiego.
Naszym przewodnikiem po tym miejscu jest Marcin Jasiukowicz, który jest na stażu w tej placówce.
Znajdujemy się w głównym pomieszczeniu kontroli lotów w Darmsztadzie, w Europejskim Centrum Operacji Kosmicznych. Na co dzień tutaj nie rezyduje za dużo pracowników, za dużo operatorów, ponieważ większość operacji odbywa się z innych okolicznych pomieszczeń kontroli lotów. To pomieszczenie jest do takich szczegółowych elementów misji, do startów rakiet, do początków misji, do końca misji i też do głównych manewrów, kiedy tutaj wszyscy muszą być w jednym pomieszczeniu i to musi ładnie, schludnie wyglądać. I też jest tu zachowana pewna hierarchia operacji, gdzie z przodu znajdują się operatorzy poszczególnych podsystemów, po środku znajdują się osoby koordynujące działania, a z tyłu znajdują się osoby odpowiedzialne za kontakt z samym pojazdem, ale również za aspekty misji.
A na tablicy za nami widać wszystkie misje europejskie, tak? Jakie były realizowane.
Tak, to są wszystkie starty misji wraz z pojazdami, na którymi wystartowały. Także widzimy tutaj od początku, jeszcze zanim istniała Europejska Agencja Kosmiczna, istniało ESTRO, czyli European Space Research Organization, które przeprowadziło kilka pierwszych misji satelit z Europy w ogóle pierwszych satelit, a potem już powstała Europejska Agencja Kosmiczna jako koalicja szerszej ilości krajów, no i od tamtego czasu odbyły się te wszystkie misje.
A ty czym się zajmujesz tutaj?
Ja osobiście jestem stażystą tutaj w Europejskim Ośrodku Operacji Kosmicznych i pracuję przy misji OPSAT. Misja OPSAT była jedną z nowszych misji wystartowanych w 2019 roku. Jest to misja CubeSata. To jest CubeSat w wielkości trzech jednostek, czyli 30 na 10 na 10 cm. On obecnie orbituje na niskiej orbicie ziemskiej i umożliwia sektorowi prywatnemu, ale też naukowcom na uruchamianie własnych eksperymentów bazujących na oprogramowaniu. Czyli mamy satelitę, który już jest wysłany, on ma zestaw komponentów, które można łatwo przekonfigurować i kiedy powstaje jakaś nowa technologia, osoby z Ziemi mogą przesłać własny algorytm, który przetestują bezpośrednio na satelicie, który już jest w kosmosie. Przez to nie ponoszą kosztu wysyłania własnego satelity, aby przetestować jakąś prostą technologię.
I jak oceniasz staż w ESA?
Staż jest fenomenalny. Uważam, że nie ma tak dużej ilości okazji, aby móc sterować satelitą na orbicie. Tak? Także uważam, że to jest unikalna możliwość, w czasie której mogłem zaznajomić się z działaniem satelity od podszewki, ze całą dokumentacją, ze sposobem jego działania. A w efekcie, kiedy już się nauczyłem, jak on funkcjonuje, mogłem wysłać własne komendy do niego, mogłem zaprojektować własne rozwiązania, mogłem uruchomić swój własny kod, który działa de facto na orbicie. Także dla osoby, która jest jeszcze na studiach magisterskich, uważam, że to jest fenomenalne doświadczenie. Jestem bardzo wdzięczny za nie.